Aby wypoczynek letni był nad wodą bezpieczny, musimy pamiętać o pewnych zasadach bezpieczeństwa. Z uwagi na to, że nadal mamy do czynienia z pandemią, już wchodząc na plażę powinniśmy stosować się do zasad ruchu pieszych, czyli ruch prawostronny, czyli wchodzący z prawej strony, wychodzący ze swojej prawej, czyli tak, żeby nikt na siebie nie wchodził, no żeby nie było tego przepychu, takiego ścisku i to już będzie taka pierwsza ważna zasada bezpieczeństwa związana z pandemią. Natomiast pozostaje tutaj też wybór miejsca. Stosujmy też taki wybór, żebyśmy byli oddaleni od innych kocy, innych parawanów, przynajmniej te 1,5 metra, to też nam gwarantuje, że ta odległość będzie właściwa. Natomiast już sama woda jest bardzo niebezpiecznym żywiołem i tutaj oczywiście trzeba pamiętać o tym, że jeżeli dzieci są z nami pod naszą opieką, cały czas ich pilnujemy. Do wody, kiedy dzieci wchodzą, dorosły powinien temu dziecku towarzyszyć, tak żeby w razie, kiedy dziecko się przewróci, potknie, zachłyśnie wodą, dorosły zaraz pomoże, uratuje i nie będzie tak tych nieszczęśliwych wypadków, nieszczęśliwych zdarzeń. Jeżeli korzystamy z kąpieli słonecznych, spędzamy czas na plaży, pamiętajmy, że nie spożywamy tam alkoholu, a absolutnie pod wpływem alkoholu nie wchodzimy do wody, nie pływamy, ponieważ osoba, która jest pod wpływem takiego trunku, to niestety często wydaje się, że ma większe umiejętności, że potrafi dobrze pływać. No niestety alkohol temu przeszkadza i naprawdę może dojść do tragicznego wypadku. Jeżeli mamy pomosty nad jeziorem czy w innych miejscach, gdzie wypoczywamy nad wodą, to też pamiętajmy, żeby nie skakać na główkę. To są miejsca niebezpieczne, niesprawdzone i często kończą się bardzo poważnymi urazami, a nawet mogą zakończyć się śmiercią. Jeżeli chodzi o pilnowanie dzieci, też na plażach zdarzają się zaginięcia. Pamiętajmy, aby dzieci nie spuszczać z oka, nie pozwalać im oddalać się od naszego parawanu, uzgodnić pewne zasady bezpieczeństwa. Na przykład jeżeli plaża jest strzeżona i faktycznie doszłoby do takiej sytuacji, że dziecko się zagubiło i nie potrafi do nas wrócić, trzeba z dzieckiem się umówić na pewną zasadę, żeby na przykład pod wieżą ratowniczą, żeby tam podeszło do ratowników i tam poczekało. I jeżeli rodzice zauważą, że faktycznie dziecka nie ma, że nie wraca, pójdą do tej wieży, która znajduje się na plaży i tam rodzic odbierze swoje dziecko. To przynajmniej jest taka pierwsza podstawowa zasada, ale najlepiej takich sytuacji w ogóle unikać i nie pozwalać dzieciom odchodzić, ponieważ te parawany, koce, parasole, wszystkie są bardzo podobne, kolorowe i naprawdę dzieci bardzo łatwo w takich sytuacjach się gubią. Pamiętajmy także, że bezpieczny wypoczynek zależy od nas i to, jakie to miejsce będzie dla wypoczynku, także zależy od osób wypoczywających. Wchodząc na plażę, pamiętajmy, aby ze sobą zabrać to, co przynieśliśmy. Nie zostawiajmy tam żadnych śmieci, nie zanieczyszczajmy miejsc publicznych. To nie tylko wykroczenia, ale także potem trudno wrócić w takie miejsce, które jest zanieczyszczone, tam po prostu nie chce się wypoczywać.